Cześć, z tej strony Kotesław. Dzisiaj gramy w... Abyście zauważyli, World of Tanks. <laughs> No i pewnie was zaciekawił tytuł filmu, bo kupiłem nowy czołg Bugiego, nie? I trochę nim pograłem sobie. Pokażę wam, jakie mam ulepszenia, bo wam nie pokazałem, bo był Among Us. No. <laughs> No to tak, z tego co tu kupiłem, to tylko to i tą resztę, tą trójkę, nie? Tutaj ulepszenia, możecie sobie zobaczyć. Tutaj to nie jest jakieś duże. I teraz na silnik będziemy zbierać. Mamy 2 dni konta premium, to możliwe, że jutro może też się pojawić odcinek z World of Tanks, tylko musicie wbić, no ile? 3 łapki w górę na pewno. I jutro będzie odcinek złota. Dobra, nie przedłużając. Zapomniałem wam powiedzieć, że no to szóstka, ale chyba już się wszyscy mogli domyśleć. <clears throat> Jak coś, to jestem chory trochę, to czasami mnie może przerywać. Nadal jestem chory, co jest ze mną? Dobra, nieważne. Pomińmy te wszystkie tematy z chorobami i widzimy się, jak się nam gra załaduje, to... Albo... Dobra, nie będę was zanudzał. Dobra, gra nam się już ładuje. Zarąbiście. Gramy z takimi czołgami, no na szóstki gramy. Najgorsze jest to, jak macie szóstkę, macie 8 sekund przeładowania, okej, ale to jest najgorsze, jak spotykacie taką siódemkę, co ma 4 sekundy przeładowania. Boli bardzo. Jeszcze jesteście bardzo odsłonieni. Jesteście na przykład na środku pola. Jeszcze bardziej boli. No dobra, lecimy. Tak się prezentuje nasz bugi, nasz czołg. Oczywiście lufę mu trochę po... Co jest? Już mnie ktoś widzi? Poczekaj. Co się tu dzieje? Poczekaj, bo ja nie ogarniam. Dobra, lecimy pod ten budynek. Za moimi będę jeździł, bo ja nie znam tej mapy. <clears throat> 2 razy chyba w całej grze byłem na tej mapie. Ja kompletnie nie gram na tej mapie.
Tam kogoś widzę. O, już ktoś do mnie strzela. A, już dostaję pierwsze petardy. Mamy działo, o nie, są działa samobieżne, znaczy te co. Te działa, co tak wystrzeliwują w górę pociski. Niedobrze. <clears throat> Nie wiem, strzelamy ślepo. Dobra, nie mam nic uszkodzone w czołgu, no więc git. Tam jest to działo. Ja trochę się boję, że zaraz zacznie strzelać. O, już zaczyna strzelać. Kurde. Ta runda może być nie za ciekawa. Ło, wybuch. To ja się zacznę ewakuować. Co wy na to? Dobra, lecę od tej drugiej strony. Spróbuję przejechać. Dobra, dawaj, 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 dobra. Jest dobrze jak na razie, na ten moment. Patrzcie na tego typa. Kurde, to nie trafiłem. Dobra, naprawiamy gąsienicę. No, tryb noob. Aha. No to nieźle, nieźle, dobra.
Surprise, motherfucker.
Ale jestem noobem w tą grę. O Jezu. Jakim zadawać takie duże obrażenia? Bo ja się nie znam na takich rzeczach. Ej, pojechałem sobie stąd i przeciwnicy zaczęli wyjeżdżać, super. Może gra chyba niemieckim czołgiem. <clears throat> To jest chyba niemiecki. W sumie nie wiem. On tak wygląda. Dobra, widzimy się w następnej rundzie w lobby, bo to będzie nudne. No. To zaraz się widzimy. Dobra, tak jak przed chwilą widzieliście, to przegraliśmy. No czego wy się spodziewać mogliście? I teraz zależy od mapy. Jak będzie dobra mapa, na przykład taka płaska, góry, jakieś budynki, o. To może jakoś, ale taka mapa zapełniona budynkami wszędzie, no to te mapy są takie średnie.
O kurde. Ósemki wkraczają do gry. Najgorzej. Ech, dobra. <laughs> Ten czołg trochę jest śmieszny. Dobra, lecimy. Dobra, tędy. To jest środek, czy co? A, ktoś wziął to działo. Nie wiem, to działo jest bezużyteczne na tej mapie. Dobra. Ja się bardziej boję o siebie, a nie o innych. Kurde. Ja go widziałem, tylko że nie zdążyłem strzelić. Kurde, ja mam szóstkę, no to z siódemkami, no tak średnio mam szansę. No. <clears throat> Kurde. Dobra. Ja się tu staram nie wychylać, bo zaraz zginę. Jestem dosłownie na hita od tych ósemek i siódemek. Ja wam to mówię, jestem na hita. Jestem na jednego strzała.
Surprise, motherfucker.
O, fuck. Właśnie mówiłem, jestem na hita. Właśnie to są takie minusy tej szóstki. Dobra, będziemy grać jeszcze jedną rundę spokojnie. Bo to by był za krótki odcinek i za nudny. Kurde. Jakby dali jakiś, jakby była jakaś mapa z polem, nie wiem. <laughs> Na przykład, nie wiem. Z otwartym terenem, górki jakieś, nie wiem, kamienie, kaktusy, nie? No to może jakoś bym kogoś zabił, może jakoś byśmy wygrali, ale tak jak teraz, no to Chyba szans nie mamy. Dobra, to zaraz się widzimy, jak się ta runda skończy. Spróbuję w następnej rundzie być troszkę lepszy. No to zaraz się widzimy. Dobra, jak widzicie, wygraliśmy jakimś cudem. Dostaliśmy trochę punktów doświadczenia i dużo tych żetonów, czy tam tej kasy, kredytów. Nie wiem, jak to ludzie wymawiają. Ale gram jeszcze jedną rundę i módlcie się, żeby była dobra mapa. A nie jak te dwie. Na przykład jakaś zimowa mapa, nie wiem. Bo tak to film będzie nudny i bezużyteczny, no. To widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Dobra, już jesteśmy. Już się nam tutaj gra ładuje i nawet muszę przyznać, mapa trochę idealna. Ale też mapa, na której prawie pierwszy raz gram. No to... No teraz mogę albo głośniej mówić, albo ciszej, bo poprawiłem teraz mikrofon. A jak poprawiam mikrofon, to albo mnie głośniej słychać, albo ciszej. No, dobra, nieważne, lecimy. Skupmy się na grze. Lecimy na ich punkt. Na ich flagę. Ile mają tych dział? Dwa, jest. Ja pamiętam, jak było z 6 takich dział w przeciwnej drużynie, Jezu. To normalnie to były petardy z nieba, nie? Z kosmosu. Z Marsa. <laughs> Dobra. Normalnie co sekundę ci na bombę leciała jakaś bomba, nie? Znaczy na banie ci leciała bomba. O to mi chodzi. No, na szóstki gramy. Tu mam jakieś szanse. Jakie ludzie mają czołgi? Znaczy, jakie inni mają czołgi? No, chłop ma pudelek, że to jest polski czołg jak coś. To jest czołg premium. Dobra. No jak to ja nie trafiłem. Na odcinkach nie trafiłem, a poza odcinkiem to ja kurde jestem dominatorem. Gość ma ruski czołg.
Kurde, prawie go trafiłem. Muszę się nauczyć strzelać. Bo będę zwykle nubem. O, ale mu sprzedał. Dobra, nie widać go. Kurde, ja bym chciał przyjechać na tą drugą stronę, ale się boję, że zostanę jakaś petarda zaraz. I będę miał mniej niż 100 HP. Dobra, to będzie moja ludzka tarcza. W nich nie strzelają, no to we mnie też nie powinni. Ale co bokiem, ja tam... Ja środkiem nie jadę. Bo mam złe wspomnienia z jeżdżeniem środkiem. Bardzo złe. Nie będę wam w tym odcinku opowiadał, ale może kiedyś wam opowiem. Trzeba jak najszybciej na silnik dobić. No. Żeby szybciej jeździł ten czołg. No tylko 26 jada. W tej chwili. Dobra. Teraz... A, już go zabił. Muszę się nauczyć, jak strzelać i gdzie strzelać, w jaki sposób, w jakie miejsca, nie? Znaczy, jak strzelać to ja umiem, nie? Ale żeby dobrze w gościa strzelić, nie? <clears throat> Ja coś tak myślę, że War Thunder jest bardziej rozbudowany. Bo jak się strzeli chyba w amunicję tam, no to wybucha i zabijasz czołg, a tu jak strzelisz w amunicję, no to tylko masz dłuższy czas przeładowywania chyba. Czy jakoś tak. <clears throat> Dobra, lecimy. Kurde, czołg mi się znowu zatrzymał. <clears throat> Dobra. Ja w sumie już sam nie wiem, czy jestem chory, czy przechodzę mutację, bo czasami to ja piszczę. O, już się tam spalił jakiś. A to są tutaj w dole? Nie, oni są tam dalej. Za tą górą. Dla niewiedzących to jeszcze mutacji nie mam. Znaczy przechodzę chyba mutację, nie wiem.
Bo po głosie słychać, że ja nie mam. <clears throat> Dobra, lecę im na punkt. O, dobra, już nie mam po co lecieć. Ale w tym odcinku to ja byłem takim nubem, że szkoda gadać. Trzy rundy zagraliśmy i ani razu nie zabiłem ani jednego typa. Jedynie trochę w niego postrzelałem, ale <sighs> dobra. Jeszcze pod koniec pokażę wam wygląd. Jakby ktoś nie wiedział, to ja sobie to kupiłem. W style domyślna. Polecam, bo to macie na wszystkich tutaj. Nie musicie tutaj przychodzić, na przykład no, farbujecie tak, wydajecie tyle. No później jeszcze musicie na lato i ten. No polecam sobie to kupić. Na jakiekolwiek czołgi. Może być na ruskie, polskie, niemieckie, francuskie, angielskie, amerykańskie, nie? Ale to się opłaca. W ogóle mamy konto premium, a w sumie już to mówiłem. Dobra, <laughs> nieważne. Dobra, to dzięki wszystkim za oglądanie. Sorry, że ja tak gram jak typowy noob, ale no, muszę się poduczyć grać. No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem i wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie, no. No i kończymy dzisiejszy odcinek. No i do następnego, cześć.